Cześć, witam w Camp Raptor. Dzisiaj zajmiemy się RKMD, będzie to pierwszy z odcinków. Ten nie będzie długi, ponieważ skupimy się tylko na podstawowych rzeczach dotyczących tego ręcznego karabinu maszynowego, a na drugim odcinku opowiemy już jego całą charakterystykę, czyli balistykę, jak celować, jakiej amunicji używamy. RKMD powstał pod koniec II wojny światowej, w Polsce nazywany RKMD, w Rosji RPD. Ten akurat, który mam tutaj przy sobą, był produkowany przez naszą fabrykę broni Łucznik, czyli tak zwana nasza polska jedenastka. Karabinek bardzo dobrze wykonany, bardzo dobrej jakości. Nie zagościł w naszej armii na długo, ponieważ w latach 70. RKM wyparło PK tylko dlatego, ponieważ było zasilane nabojem karabinowym, a w wadze było takie same jak RKMD. To znaczy załadowany karabinek waży około 9 kg, załadowany PK waży tak samo około 9 kg. A zasilany jest mocniejszą amunicją, bo nabojem karabinowym. Był to jeden z powodów, dlaczego został ten karabinek wyparty z pododdziałów piechoty. Nie uważam, że to było dobrze, ponieważ jak się z nim zetknąłem, stwierdziłem, że elegancki karabin, który za wcześnie został wycofany, jak to się mówi, nie mógł pokazać wszystkich swoich plusów. Jego największym plusem, który uważam, było to, że był zasilany tą samą amunicją, które były zasilane karabinki szturmowe. Można powiedzieć, że jest to odpowiednik Minimi, który obecnie jest szeroko stosowany w armii, tylko z lat 50. Karabinek jest zasilany nabojem pośrednim w kalibrze 7,62 na 39. Stosowana jest do niego szeroka gama amunicji, czyli mamy przeciwpancerną, smugową, normalną, lekką. Zasilany jest taśmami stunabojowymi łączonym nabojem, czyli taśma jest spalana z drugim kawałkiem taśmy nabojem poprzez skuwkę.
Taśma składa się z dwóch kawałków po 50 naboi, szczepianych nabojem po środku, czyli zakładamy spinkę, wsadzamy nowy nabój i taśma jest spięta. Dawało na to ten plus, że przy strzelaniu w marszu, po wystrzeleniu 50 naboi, taśma odpadała, czyli nie ciągła się za żołnierzem, więc nie było problemu takiego, że można było się potknąć o długą taśmę wiszącą nam z karabinu. Zaletą tego karabinka było to, że mógł dać duże wsparcie drużynie piechoty, ponieważ mógł prowadzić ogień do 300 naboi, czyli 3 takie bębny mógł wystrzelać, wtedy trzeba było przerwać ogień, jeżeli strzelało się krótkimi seriami i dać karabinowi odpocząć. Karabin zasilany jest taśmą. System dosyłania amunicji jest podobny jak w MG 42 lub 34, jest bardzo podobny. Różnicą jest taką, że zamek jest inaczej skonstruowany. Zamek oparty jest na rozwiązaniu z RKM z DP wzór 28. Szybkostrzelność tego karabinka teoretyczna to jest 650 strzałów na minutę, praktyczna to jest około 150 strzałów na minutę. Karabin posiada bezpiecznik z prawej strony broni, także możemy spokojnie palcem, którym naciskamy spust, odbezpieczyć broń, zacząć strzelać, następnie po strzale możemy sobie ją sprawnie zabezpieczyć. Jest to bardzo dobre rozwiązanie. W większości broni, która była konstruowana w czasie II wojny światowej, manual na broni był zrobiony intuicyjnie dla żołnierza. Czego nie było później w latach 80., 90., a do czego wróciliśmy. Obecnie konstruują broń, czyli znowu nawyki, które są nam potrzebne na wojnie, są wykorzystywane przy konstruowaniu broni. Karabinek miał jedną wadę, którą sam stwierdziłem, ale konstruktorzy później zmienili budowę taśmy, żeby temu zapobiec. Chodzi o to, że przy źle załadowanych nabojach karabin się zacinał. O co chodzi? Pierwsza taśma była wzorowana na niemieckiej taśmie do MG42 i problem był taki, że jeżeli za głęboko wsunęliście nabój, tak jak tu, lub za płytko, wystarczy milimetr, 1,5 milimetra, następowało zacięcie broni, ponieważ taśma klinowała się na szynie prowadzącej przy podajniku.
Dlatego taśmę zmodernizowano i założono na końcówce wygięty kawałek, co powodowało to, że nabój ustalał się o jednym tylko położeniu. Tak samo szybciej się go ładowało, ponieważ nie wciskało się go od tyłu, tylko od góry, poprzez wsunięcie, a później dopchanie do końca do blaszki ustalającej. Modernizowana miała to do siebie, że ma tutaj ten języczek, więc zawsze ustawimy równo i nie ma takiego problemu, tak? Czyli wchodzi
Czekaj, Irek.
i zawsze ci wejdzie, widzisz? Myślę, że to na tyle teorii o tym karabinie. Pokażemy, jak strzela. Jest bardzo wdzięczną bronią. Bardzo dobrze się z niego strzela i z postawy stojącej, klęczącej, i w marszu z biodra. Nie ma problemu z celnością, z utrzymaniem tego karabinka maszynowego. Dlatego Amerykanie w Wietnamie bardzo sobie go cenili i siły specjalne na potęgę wykorzystywały ten karabin w wersji standardowej lub w wersji skróconą lufą, ponieważ walki w dżungli toczyły się na bliskim dystansie 30-40 metrów, więc to, że lufa była obcięta na tym dystansie akurat nie skutkowało, nie miało wpływu na porażenie przeciwnika, a karabin, ponieważ miał mocny nabój i nie zacinał się jak w tym tamtym czasie M60, dawał dużą przewagę ogniową w spotkaniu z przeciwnikiem na bliskim dystansie. Zapraszam teraz na strzelanie.
Jestem gotów. Wal.